Budda, bit za 2 miliony. <coughs> Prot Krakaus. To nieźle Bandura sobie zarobił dwie bańki jebany. I od razu po tym 215. Wiecie, co jest pojebane? Że ja przez ten film Buddy kupiłem tą M4. Bo tak mi się tam spodobali, że oni se jadą kurwa na dwie M4, że stwierdziłem, że na drugi dzień po prostu kupiłem 4. Czy mi odjebało? No nie do końca, tak. To była przemyślana decyzja. Oczywiście też obliczyłem, jakie mam, że tak powiem, jaki jest budżet, jaki mam plan inwestycyjny na przyszły rok i na przyszłe 5 lat. Oczywiście wyliczenia szły w mojej głowie bardzo, bardzo, bardzo długo i stwierdziłem, że to jest odpowiedni moment, tak? Że po prostu zobaczyłem ją, gdzieś to jest na miniaturce nawet. No i mówię, kurwa, jadę. Akurat stała, więc wziąłem.
Nie czerwień Ferrari
Życzę ci zdrowych, pogodnych, wesołych świąt, pociechy z mamy, z taty i z całej rodziny, dobrego karpia na święta i dobrego szampana na ten nowy rok. Z całego serduszka cię pozdrawiam, Dawid Jasper.
Dziękuję, Dawid Jasper. Dziękuję bardzo, nie spodziewałem się życzeń od ciebie, bardzo mi miło na serduszku, również wesołych i spokojnych świąt ci życzę, aczkolwiek nie mam taty. Ale to nie jest problem w tych życzeniach, dziękuję bardzo, doceniam, wesołego jajka.
Enzo, to brzmienie bitu jak z getto. Biały i mięta jest fresh boy, światła migają jak Tiesto. Latamy miastem tylko nocą, jest ogień z wydechu jak strzały procą. Decybel nie sprzyja żadnym normom, a fura ma klimat jak Azja Tokio. Raperzy kupują sample, ja przywożę Lambo na kartel. To najdroższa paczka w rap grze, bo to co tu słychać to bity za bańkę. To wszystko prywatne, kosmos jak Marvel. Kubota papcia, bluza trzy kafle. Ty, mordo, czerwone światło mam, zdążymy zmienić beat? O, yeah, ta, ta, ta.
Dziękuję za piąty miesiąc.
Jest ciemno na mieście, opony się palą. Ktoś lata na rondzie, tu bokiem Bawarą. Nie ma już spojrzeń, bo miasto sypialnią. My nocna symfonia, wydechy strzelają jak Glock. Obwodnica pusta, świeci czerwone i nie mogę ustać. Jeśli czerwone, to tylko i usta.
Czemu piszecie ta?
Odcinka i koniec, gdy droga jest pusta. To kolejna noc, której mordo nie przez...
On tak śpiewał? Ja mam wrażenie, że ja kurwa tego... Aha. To ja nie wiem, ja jak to kurwa oglądam, ja nie wiem, jak ja to oglądam, że ja nie wiem w ogóle kurwa, że coś takiego było.
Obwodnica pusta, świeci czerwone i nie mogę ustać. Jeśli czerwone, to tylko i usta. Odcinka i koniec, gdy
Czy mam 4 buta w M4? Tak, ale jest rozłączany, klikasz sobie przyciski i jest kurwa tylko tył. Piękna sprawa.
droga jest pusta. To kolejna noc, której mordo nie przespałem. Wydajemy
Że widzowie, drugi nitrozyniak nadchodzi. Czy możesz jeszcze raz pokazać tego donata na twoim live, bo bardzo bym prosił. Jasne, Dawid, już pokazuję, sekundka.
Życzę ci zdrowych, pogodnych, wesołych świąt, pociechy z mamy, z taty i z całej rodziny, dobrego karpia na święta i dobrego szampana na ten nowy rok.
O, dziękuję za kolejne 10 zł, Dawid.
Z całego serduszka cię pozdrawiam, Dawid Jasper.
Pozdrawiam, dziękuję.
Na te fury nielegale. Przejmujemy to razem z tym twoim garażem. Jeśli policja ma problem, wszystko jest fotomontażem. Spoiler mnie dociskanie, polska rzeczywistość. To, co widzę, fikcja, jakbym wysłał siebie w przyszłość. Taka
Jaki ma kolor seryjny? Kurwa, Kastrzyk miał taką M3CS, taki jakiś Frozen niebieski. Just Emil, dziękuję za 13 miesiąc, dziękuję bardzo. Taki też ładny, nie?
moja wizja, kiedy jadę na lotnisko. Private jet ekipa, taki mój prywatny hip-hop.
Dziękuję, Kwapik, za 13 miesiąc. Nie no, kurwa, wiatraki na karcie się nie kręcą, nie wiem, o co chodzi. Zaczyna mnie to stresować.